Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 39. część Zagrajmy w Gothic 3. W poprzedniej części nabiliśmy level 37 i właśnie ten exp, właśnie 33 punkty expa, dosyć dobrze je spożytkowaliśmy i wydaliśmy je na życie i siłę, które będą nam bardzo potrzebne i to bardzo w Nordmarze, w tej niemiłej lodowej krainie, tak. No i teraz zobaczymy jeszcze jedną rzecz, czy jak mam 200 siły, da się podnieść ten kamień młyński. Mi się wydaje... O, ja pierdzielę, ten koksuje. Weź go tutaj siumie od kamienia. Czekajcie, zobaczę, czy się da kamień podnieść. Czekajcie.
Mamy oko na wszystko.
No ja wiem, że macie oko na wszystko. Dobra, czekajcie, no fuck. Dobra, miałem już go zaznaczonego. O, o.
Później będzie czas.
Zobaczymy, czy go podniosę. Jak mam 200 sił, mi się wydawało, że trzeba do tego 250.
To dla mnie za ciężkie.
Tak, 250 trzeba siły. To więc jeszcze trochę. A oto teraz wyruszamy właśnie do Nordmaru. Do tego Nordmarczyka, który jest już poza granicą, można byłoby powiedzieć. Nie pamiętam jego imienia. Tak, nie pamiętam. Zapiszmy, tak, bo strasznie mi laguje. Jak próbowałem wcześniej nakręcić, tak 5 minut temu ścięła mi się gra. A, dobra, no to idźmy, idźmy. No i właśnie mamy, jak mówiłem, że spożytkowaliśmy... Dobra, znów się zaciąłem, sorki jak co, w ogóle za ścinanie się moje stukoty, przejęzyczenia i takie inne. Wydaliśmy siłę, tak, mamy nową kuszę i nowy hełm. Mamy też 550 życia. No, trochę więcej, tak. Lepiej to będzie o wiele dla nas. No i tak prawdopodobnie nie starczy w tej zimowej krainie Nordmarze i będę musiał bić życie jeszcze trochę, do 800 punktów prawdopodobnie. No i teraz się boję w Nordmarze iść teraz, bo jest taki motyw, że jest stado, kurde, nie pamiętam jak, czego to jest stado nosorożców, czy czego. Nosorożców, czy coś w tym stylu, które przechodzi właśnie o danej godzinie rano przechodzi i jakoś wieczorem. I właśnie się teraz boję, czy na nie trafię, czy nie, bo już jak trafi się na to stado, to jest bardzo cienko i czy właśnie będę musiał... Po pierwsze, wiecie co, to zobaczę, czy to stado jest, spróbujemy przejść normalnie z tym Nordmarczykiem, już się robi, jak wyżej idziemy, już się robi bardziej niebiesko, czyli jesteśmy w Nordmarze, na granicy już prawie jesteśmy. No i jeżeli, no, będą bizony, nie, to bizony nas nie atakują, te włochate nosorożce, to będę musiał pójść bez niego, zabić te włochate nosorożce i później pójść z nim. To byłoby o wiele lepsze, ale przed tutaj tym wyruszeniem zjedzmy coś, żeby mieć full HP. Dobra, gulasz. Okej, już mam z głowy i teraz te ziółka.
No i będzie już się zaczynać właśnie pobyt w Nordmarze. Prawdopodobnie to będzie 20 odcinków albo trochę mniej. Trochę pobędziemy w tej lodowej krainie. No i w następnej części, bo tak to trochę podzielę, można byłoby powiedzieć. Teraz ta część będzie właśnie zaczęła się od mostu koło Faring i zacznie i zakończy się tym, jak on nas doprowadzi do grobowca Ejnara. Tak, i następna część 40 będzie o grobowcu Ejnara. Radgar. Dobra, raz kozie śmierć. Zapiszmy i zobaczmy, co z tego wyniknie. Tych włochatych nosorożców się dosyć boję. A tak to inne też oblozęby i te inne rozpruwacze, to raczej sobie poradzę z nimi razem z tym o tutaj Nordmarczykiem Radgarem. I jeszcze pobiję Radgara, jak nas doprowadzi, ale nie po to, żeby zdobyć od niego miecz i takie inne, tylko kamień przodków, który od razu włożę i dostanę trochę więcej punktów doświadczenia. A, choć dobrze, że nie mam mgły tutaj. O, ale ładną oprawę ma nasza kusza. Oprawkę, już właśnie nie widziałem wcześniej jej.
Jeszcze jedna
Wcześniej jej. Ono i ugryzł mnie fajnie.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Dobra, jeden stworek z głowy. Ta, zapisuję co chwilę ludziska. Ale to przez to, że właśnie się boję, że mi wysypie znów Gothica. Dobra, chodź Radgar, idziemy. Jak co to mam kulę ognia w zasadzie?
Te bestie nie zostawią nas w spokoju.
Z głowy.
Żałosna kreatura.
0. Okej, Radgar, tu jesteś. Chodź, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Ej, Radgar, Radgar. Ziomuś. No i się zbugował. No, idziemy, idziemy. O, tam było złoże rudy. Prędzej czy później je wezmę, kurde, wydobędę. No i właśnie w Nordmarze, jak w Nordmarze, wciul jest złóż tych właśnie rud i innych rzeczy.
Tych bestii jest więcej. Żałosna kreatura.
Radgar, czekaj chwilę. Wezmę sobie... Czy coś mnie goni? Nie. Dobra, idźmy szybko z Radgarem. Wylane w tego gremlina. Fuck, nie laguj, proszę. Zapiszę sobie, tak. Goblin nas zostawił. Lodowe wilki. Szybko musimy bardzo przejść, bo te WHT nosorożce naprawdę byłoby fajnie, jakby ich nie było. Przejdźmy nawet tutaj. Zaraz zabijemy tego lodowego wilka, tylko jeszcze chwilkę.
Jeszcze jedna.
Aj, nie ma szans. Dwóch na jednego to niestety przegrasz. Papa. Ale i tak mi zdjęło bardzo dużo HP. No, widać, trzeba będzie mieć więcej. No i ludziska. Tak, mieliśmy ogromnego farta. No bierz tu bezi. I ruszamy już z Radgharem, jeszcze chwilkę. I ruszamy. Dobra, już mam miksturkę tą. A te lodowe wilki to prędzej czy później zabijemy. Ale na razie tylko się skupię w tej części na to, żeby przejść po prostu. No i zapiszmy. Zapiszmy właśnie propos tego, że przeszliśmy most, udało nam się. Tak, jakby kurde właśnie nas coś zabiło po drodze, ale prawdopodobnie nas nie zabije. Tak. Dobra, ruszajmy. No i to będzie dosyć krótka część ludziska, ale tak można powiedzieć jak z Faringiem, chcę wam tak przeporcjować to wszystko, żeby nie było jakby takiego, można było powiedzieć Saigonu, czy coś w stylu.
Tych bestii jest więcej.
Fuck, dobra. Dobra. Twardziele jedne, kurde. Oj, będzie tu problem z wilkami znowu. Tak. Czekajcie, miksturkę wezmę i Radgar niech nas doprowadzi już do końca. No już w zasadzie nas doprowadził do końca. Dobra. Mam w dupie gobliny mnie najwyżej zauważyły i tyle. No dobra, Radgar.
Dobra, jesteśmy. Oto grobowiec. Ale ja tam nie wejdę. Nad jaskinią na razie tam się zatrzymam.
No, czyli u kowala jednego.
Pedar to mój dobry przyjaciel.
No właśnie, kowal Pedar.
Kto spoczywa w tym grobowcu?
Einar, wielki wojownik z mego klanu. Orkowie wciągnęli go w zasadzkę. Nie miał szans.
O, widzicie już nawet tam szkieleta.
Ale przed śmiercią zabił jeszcze 30 napastników.
O, nieźle.
Kiedy nastąpił ten atak?
Trochę mnie wkurza to, że jest ta muzyka.
Dawno temu. Mimo to czyny Einara wciąż sławią przy ogniskach mojego klanu.
No i też muszę zobaczyć, czy dalej mnie zagłusza. Prawdopodobnie nie.
Czy w grobowcu Einara ukryto jakieś skarby?
Krążą na ten temat różne opowieści. Nikt nie wie, ile w nich prawdy.
Jakie to opowieści?
Niektórzy z nas wierzą, że wraz z wojownikiem pochowano jego hełm.
No i to jest prawda.
Brzmi nieźle.
Nie wiem, czy ten hełm jest naprawdę magiczny. Nikt tego nie wie.
Na pewno daje pancerza.
Jeśli chcesz się o tym przekonać, musisz sam tam wejść.
Na pewno daje pancerz. No.
Jak?
Wiem, sorki Radgar, ale musiałem to zrobić, żeby zdobyć ten kamień. Dobra. Tor ludziska będzie to koniec 39. części Zagrajmy w Gothic 3. W następnej części Grobowiec Einara. Życzę miłego oglądania.